Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Siemaneczko ludziska, z tej strony jest Mike Van T.
A z tej strony jest Sanepid.
To jest wyzwanie ostrości w lokalu, jak widzicie.
Lokal nazywa się All Max Burgers. Dostałem cynk od kolegi, tak to bym w ogóle o tym nie wiedział. My byśmy nie wiedzieli, w sumie byśmy tego nie robili. No i podejmujemy wyzwanie bestii, czyli konkretnie The Beast, czyli konkretnie trzeba to zjeść na czas i też jest ostre.
The Beast. I duże, bo pół kilograma wołowiny.
Tak, i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Znaczy jesteśmy przekonani, że na pewno nie trafimy do, na listę szczęśliwców tam.
Mhm. Ale chcemy spróbować zobaczyć, jakie to jest w ogóle ostre. I czy to w ogóle zjemy.
No, no właśnie, bo to wyzwanie ostrości jest, nie? A nie, a nie wyzwanie na czas.
Dokładnie. Dokładnie tak. Okej, dobrze, więc w następnym ujęciu widzicie nas już yy, no chyba tutaj z, z bestiami i będziemy się z nimi mierzyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Z burgerami.
No dobra, to mamy, zaczynamy, po prostu.
Mhm. Pytanie, jak to zacząć jest? Patrzcie. Jezu, jakie wielkie.
Jest. Też nie wiem, jak to zacząć. <laughs> Widzisz, tak samo ci się rozsypało. <laughs>
O, daleko pikantny.
No. Ale dobry.
No, dobry. Bierze ktoś czas?
No, tak, tak. Gorący bardzo w środku.
No i to jest jego problem.
No.
Parzy mnie.
No. Citerstwo. <laughs> Ale bardzo dobry.
Mhm.
Pikantny? Pikantny. Jakiś mocny.
No, jak pikantny.
No. Ale tego pogubiłem już.
No też, też.
No. Mm.
To mnie parzy, jak jakieś węgle bym trzymał w łapie.
No właśnie. Oj. Rozsypuje się. Sobie tam rękami pomagasz?
Bardzo. Maczym. No, w mordę. Co mi się stało? Chyba mi się środek cały. Syci. Syci, nie?
Aha.
Nawet powiesz nie zjadłem. Ostrość jest na, ostrość jest na takim bardzo słabym poziomie. Widzę ten czas do pięć minut to jest nieosiągalne.
Mm.
pięć minut to jest nieosiągalne, kurde.
Jezu.
Wiesz, to nie ostrość jest problemem.
O.
To nie ostrość.
Ach, mogę sobie przygotować chusteczkę wcześniej.
Trochę jestem spuchnięty.
Ach, gorące. To jest najgorsze.
Hmm.
Jakiś taki ostrzejszy fragment trafiłem. Jezu.
Co? Nie wiem. Ja właśnie widzę, jak pierwsze miejsce uciekło. <laughs> Właśnie walnęła piątka. Dobra, mamy jeszcze pięć minut, żeby się na listę zapisać.
No, jest problem. Kurde, jakieś ostrzejsze fragmenty czuję teraz.
Nie, right. Jestem w połowie. Ej, masz.
No już, ale to nie wiem, czy to się liczy. <laughs>
Liczy się, muszę zjeść. Ja jestem w połowie. Mam broń.
Powiem ci, że na końcówce już czuję problem.
Ja czuję problem, jeśli chodzi o je- możliwość jedzenia. Dobra, tablica już ucieka, sześć minut.
Mm.
sześć minut. dziesięć też walnie. dziesięć na szans.
O jest.
Pół kilo mięsa robi swoje.
Mm. Choć myślałem, że będzie gorzej.
Jeszcze, że... Myślałem, że ostrościowo będzie gorzej.
Tak, tą końcówkę mam jakąś mocną, naprawdę.
No. Czyli to się zapisze na listę.
Jezu.
Mm.
No i przy samej końcówce powiem ci, że jest problem.
Ja mam problem tu. Na tyle.
Ech.
Znaczy ty to zjesz bez problemu. Mam godzinę. No, już półmetek. Znaczy wiem, już, już najłatwiejsza rzecz ci została. Sany wpisze się na listę.
Nie wiem.
No, przecież widzisz, że teraz masz radę. Masz dwie minuty.
O Jezu.
Masz dwie minuty.
Jezu, patrz co się dzieje. No już jestem najedzony w cholerę.
No, ale ty masz już, wiesz, końcówki tylko.
Hmm. Ja czuję się zbełtam zaraz.
No to samo.
Masakra.
Masz radę.
Chcesz wodę na liście jakby. Dasz radę. Dasz radę.
Nie wiem.
No przecież widzisz po czasie, że dasz radę.
Ja pierdolę, masakra.
Ale zobacz, masz minutę. Bądź jak epic. Minuta, jest, jesteś, jesteś mistrz, jesteś mistrz. Ty jesteś, wchodzisz, wchodzisz na listę. Ty jesteś Hall of Fame. <laughs> Dałeś radę wejść na listę, nie wierzę ci, nie wierzę w to. Wierzę.
No chyba jest.
Pytaj się. Czy jest uznane.
Zaliczone? <laughs> Myślałem, że ostrość będzie gorsza, ale jednak najgorsze było to przejedzenie. Ale masakra ogólnie, masakra.
Ale może się w trzydzieści minut zmieszczę.
W trzydzieści. W głowie mi się zaczyna kręcić. W sumie nie wiem od czego, chyba od przejedzenia.
Dobrze, że poszedłeś na głodnego.
No.
Nie, to nie.
Tak to nie byłoby szans.
Mm.
Serio, w głowie mi się kręci. Mam nadzieję, że nie spłynę.
Nie dziwię się.
Uff, masakra. No masakra. Odpływam.
Mm.
Jak tam, Majku?
Chodziło dobrze.
Jest źle.
Dwa gryzy.
Co?
Dwa gryzy.
Lecisz z tym.
I... I...
I?
Nie. Jeszcze nie. Nie zjadłem tego. Czekaj. Ostatni.
Nogi mi drętwieją, ja pierniczę. Nie wiem od czego.
Ślina mi się nie generuje. No.
Przełknij jeszcze.
Mm.
Dobra, już wracam do siebie powoli, powiem.
Jestem okej.
Ale już w pewnym momencie miałem zatkanie uszu i myślałem, że zemdleję. Nie wiem w sumie od czego.
Okay.
Ja pierdolę. Powiem ci, jestem zmęczony. To było męczące wyzwanie.
Było, było. Nie zaprzeczam. Było.
Co teraz?
Co teraz? Teraz, teraz chyba można już powiedzieć zakończenie.
No co teraz? No.
Jeszcze cykniemy foty, pokażemy chyba w tym miejscu foty, że jestem na tablicy.
Już jesteś na tablicy.
No, o ile jestem.
No.
E, dobra, to jeśli wam się podobało, to zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Przepraszam, że to powiedziałem.
Głośniej, głośniej.
Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka, łapkę w górę. Jeśli wam się jeszcze bardziej podobało, to subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. E, I łapkę w górę. Nie łapkę w górę, tylko dzwoneczek odznaczcie, przepraszam. A jeśli wam się jeszcze bardziej, bardziej podobało, to y, udostępnijcie film dalej.
Zostawcie pozytywny ślad sobie w komentarzu.
Okej. To było wyzwanie All Max Burger, już powiedziałem na wstępie, już tu nie będziemy się rozgadywać.
No.
Zobaczymy, jak to wyszło. W ogóle nie wiem, jak to wyszło. Sprawdzimy. Okej, na razie to my się żegnamy. Ja jestem Sanepid.
Jestem Mike Monty.
I do zobaczenia w następnym wyzwaniu.
To było wyzwanie bestii, nie?
Bestii, dokładnie tak. Jak wyszło, jak wyszło. Czy chyba dobrze?
Dla samego dobrze, no.
W miarę dobrze. Okej.
A czy daliśmy radę zjeść, nie? To jest najważniejsze.
No to see ya.
No, trzymajcie się. Jezus Maria, jaka sól! Eee.
Jasny gwint! Ale jest mocny. no. Jest konkret. <laughs> Jest konkret. Jeszcze raz zaczął. Tak, tu, tu, o kurde, tu gryzie, gryzie. Nie, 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 nie pali.
U mnie się ogień, u mnie, u mnie pali taki ogień.
Pali, pali. Znaczy teraz po tym bełcie mnie pali. Ale bełt był taki...
A to jest sady dwa bełty już.